Cześć wam wszystkim! Tu ja, wasza Lena. Z okazji tego, że dzisiaj jest gwiazdka, postanowiłam, że nagram ekstra, ekstraśne, megaśne prezenty. Mam ich równo pięćdziesiąt. Dobrze, a więc zaczynajmy. Najpierw więcej nie przedłużam. Zaczynajmy otwieranie prezentów. Pozdrawiam Pilatę, Pilatę, Pilatę za. Dziękuję, Pilatę. Poczekajcie chwileczkę. Tak lepiej. <laughs> Pozdrawiam znowu Pilatę oraz znowu Pilatę. Oraz znowu Pilatę. Pozdrawiam jeden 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 dwa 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 trzy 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 Roxy. Za czapkę. Dziękuję Ci bardzo. Pozdrawiam Pilatę za bluzkę. Pozdrawiam Aguśka siedem osiem dziewięć zero pięć za śliczną kokardkę. Pozdrawiam Wiki Bill jeden dwa trzy za O M G! Zatkało mnie. Pozdrawiam New Lady Nika, zwariowana od A do Z. O, ale ładne! No śliczne, naprawdę, dziękuję. Pozdrawiam znowu zwariowana od A do Z za piękną czapeczkę jelenia. Pozdrawiam New Lady Nika za dziwnaśne <laughs> włoski. Dziękuję Nial X X siedem za czekoladki, a raczej bombonierki. Przepraszam za hałas, no ale nie poradzę. Świąteczne przygotowania zaczynają się już. Pozdrawiam ziomek strzałka trzy kropka p l za piękną, blu- piękną bluzkę. Dziękuję. Pozdrawiam babcia Kornelia za piękne tatuaże. Pozdrawiam Pilatę za fajowe takie roślinki. Pozdrawiam Pilatę za owieczkę. Pozdrawiam Konop dwa zero zero pięć za bombonierki. Pozdrawiam Hetyka za piękną spódniczkę. Pozdrawiam Malineczka, wykrzyknik, małpka, wykrzyknik. Za bombonierki. Pozdrawiam, pozdrawiam Queen jeden dwa trzy jeden dwa trzy. Pozdrawiam Plotek sześć dziewięć. Pozdrawiam Mini siedem jeden osiem siedem za piękne włoski. Pozdrawiam Ania Wit zero pięć za śliczną koszulkę. Czarniutka X D, ciebie też bardzo pozdrawiam. Za piękną opaskę na włoski. Linix sześć siedem osiem. Ciebie bardzo pozdrawiam. Za te takie na twarz, nie? E, za buciki ciebie też bardzo, bardzo pozdrawiam, Linix. E, oraz za piękny kapelusz. Linix, muszę cię tutaj znowu pozdrowić za to, co miałam w liście życzeń, czyli ta, to coś, taka maska. Whitney e, dwadzieścia trzy. Ciebie też bardzo mocno pozdrawiam za śliczną koszulkę z listy. Linix. Linix sześć siedem osiem. Ciebie też bardzo pozdrawiam za śliczne włoski. Też z listy. Dówka. Ciebie też bardzo pozdrawiam za śliczne włoski. Bitlon siedem. Ciebie też bardzo pozdrawiam za piękną czapkę. Aguśka siedem osiem dziewięć zero pięć. Pozdrawiam ciebie za piękne buciki. Poczekajcie chwilkę. Pozdrawiam Gabryśka pięćdziesiąt dziewięć za śliczny dywanik. Pozdrawiam Pilatę za takie, takie na książkach. E, pozdrawiam Martynka, strzałka w jedną, strzałka w drugą, za piękną czapę. Pozdrawiam Gardi siedem za nasze cosie. Pozdrawiam Sweeto dwanaście. Pozdrawiam Kociara Psiara dwa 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 za... Ojej, ale śliczny, dziękuję ci mocno. Zielonoustna. Ciebie też bardzo mocno pozdrawiam za śliczne włoski. Pozdrawiam Kanela pięć cztery sześć siedem osiem za, yy, za piękną spódnicę. Pozdrawiam, pozdrawiam cię Bitlon siedem znowu za piękną, śliczną maskę takiego czegoś. Bitlon siedem, ciebie znowu pozdrawiam za
He's no good at all.
plakat. Weronika Krasna jeden. Pozdrawiam cię za czapę. Pozdrawiam Huzariusz
He is a sucker with a gun.
za...
Gun, gun. I know you told me I should stay away.
Poczekajcie.
I said it's just
Za takie coś. E,
he's a bad but it's a
pozdrawiam Alicja jeden trzy trzy cztery pięć sześć siedem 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 sześć siedem sześć siedem za czokoladki.
criminal. And this type of love isn't rational.
Linix sześć siedem osiem.
I, I will be
Pozdrawiam cię za spodnie.
all reason is.
Pozdrawiam Kornik za śliczne e, takie na policzki serca. Pozdra- pozdrawiam znowu Linix sześć. Co? Okej, za włoski piękne i znowu Linix za, poczekajcie, za śliczne włoski, które powinny się włączyć. Nie wszystkich pozdrawiam i dziękuję za masę prezentów. To bardzo miło z waszej strony. Świadczy to o was, że jesteście bardzo mili. Dziękuję wszystkim, którzy w te święta podarowali mi prezent, a nawet nie jeden.
Dziękuję wam wszystkim za te wszystkie rzeczy. To naprawdę jest bardzo miłe. Po prostu ubóstwiam, jak mi coś dajecie. To jest tak miłe, że nie mogę. Wtedy się czuję taka... Tak mi miło jest, no. Każdy się czuje miło, gdy dostaje tyle prezentów. Tym bardziej tyle prezentów. Ludzie, oszalaliście. Yy, dostałam tu jakąś czapkę, która ma grafikę starego M S P i... Proszę Państwa, dostałam też, poczekajcie, no tatua są syreny. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję za tyle prezentów, pa!